Do końca.
O, teraz powinno pyknąć. O, teraz musi pyknąć, teraz musi pyknąć.
No, teraz ładnie. A zmieniłeś kamerę w locie?
Tak.
Zmiana kamery w locie.
Ty, bo Foorman też to zrobił.
Nie! Kurwa, wybuch śmieć! G T A. Nie, to nie był żart, to nie był żart, to nie był śmieszny żart.
Kur. Witamy.
Cześć.
Po prostu.
Witam. Nie, jeszcze nie.
Foorman się nie przywitał.
Sobie powie i potem dogra.
Co to jest w ogóle za auto?
Siema.
Ja nie ma, to jest, może to jest znowu z dodatku.
Siema, Nemoneczko.
A o tym nie wiemy.
Czy ja teraz... O nie. Nie, no to jest...
Tak, a potem będzie...
Nie wiem.
Ale, ale to jest wolne.
Elo Mati!
La...
Ej, nie ma broni.
To jest wyścig G T A?
Tak, to jest wyścig G T A.
Lamusie.
Za chwilę się włączą.
<laughs> Nie, nie włączą się.
Jezu, dziękuję za...
Co się dzieje?
Nie, nie, już się zaczyna.
A!
A, już można.
To za młyn!
Okej.
<laughs>
Co tu się dzieje?
To za młyn!
Ale walnąłem w gałąź.
Którym się... O Jezu.
O, to nie ja, o dziwo.
Elo!
Co się dzieje?
O!
Co ja zrobiłem? O, dobrze, to jest Jeep.
Co się dzieje? To jest jeb.
Dobra.
Kurde, co tu się...
Jezu,
What?
Spokojnie.
kurde, jak w jakimś
What?
Co się dzieje?
tym.
Ja się tylko nie wysadziłem, co się dzieje?
Jak to się... Jak, jak to się nazywa? Yy, w Wietnamie, kurde.
O!
Bomby co chwilę tutaj.
<laughs> Jakie porównanie.
Koktajle mołotowy.
Ale tam Foorman, znaczy Flothar pojechał samemu do przodu, tak nie może.
O kurde.
Ej, bo tu mu... Ej, a rzucajmy się tylko mołotowami.
O Jezus!
Ej, bo...
Nie!
Nie.
To są tylko mołotowy i to tak śmiesznie.
To jest niegodne, żeby...
O Jezu, ja w ogóle się wywaliłem z tego pojazdu.
O!
Dobra, leć, Mati,
O!
No i...
leć, leć.
Dobra, jestem.
Ale to nie tu, chłopaki.
Ale gdzie mam jechać? Właśnie.
Ech.
To nie tu. Ja tu miałem ten sam błąd, spokojnie.
Jaki błąd?
Na, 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 na.
Znaczy błąd. No, że nie tutaj pojechałem, gdzie powinienem.
Ale tam dalej da się przejechać chyba, nie?
A co, gdzie wy pojechali? Tam pod górę trzeba jechać. Co,
No pod górę.
No.
co wy zrobiliście?
No bo tam rozpędziło mnie.
No... Tak troszkę.
A.
Ej, bo ja nie wiem, mi się wydaje, że jadę w ogóle w innym kierunku.
Strzelają do mnie, nie strzelaj do Polaka.
Strzelają!
O Jezu!
A, ała!
To fajnie brzmi taki o Jezu!
Dobra.
Ała!
Jedziemy, jedziemy.
O Jezus, bomba!
Boję się, mamo. Dobra, jestem.
Ale,
Który to?
Atomówka.
ale mnie ktoś tutaj zrobił w bambuko.
Nie, a ja spadłem z tej trasy, bo bardziej się przejmowałem tym, żeby was powysadzać wreszcie.
Ej, mój samochód nie chciał wjeżdżać.
<laughs> Ale ty jechałeś pierwszy, to jakim cudem?
Ja jechałem pierwszy.
No ty jechałeś pierwszy, a chciałeś nas wysadzać? Co wy
Elo, Foorman.
O
robicie w ogóle?
Łono ty!
nie!
Mi się wydaje...
Szmato!
<laughs> Wszyscy się pozabijali.
Ja takie skupienie! Takie...
Jezus, serio, ja przejechałem całe jedno okrążenie tego, a to nie tu miałem pojechać?
Gdzie ty pojechałeś?
What? No ja pojechałem naokoło i
To, a ja!
Elo, lamusie, najgorszy.
myślałem, że... Myślałem, że jadę jeszcze jedno okrążenie, że już wygrywam z wami.
Poczułem, jak to jest, kurde.
Jakie... Co się stało?
Mhm. Jaki to jest nie, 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 co? <laughs> Niezniszczalny samochód.
Co? Jakie to było rakowe, co się stało przed chwilą?
Bo on, on nie chce wjeżdżać pod górę.
Nie no, wszystko spoko.
Smutno mi, smutno mi.
O Jezu. Lecę.
Ja lecę!
Ej, a na czym polega mina zbliżeniowa? Ktoś mi może wytłumaczyć?
Jak się zbliżasz, to pierdolnie.
Że jak ktoś na nią najedzie, to wybucha.
No.
No to dziwne, bo postawiłem dwie na trasie i nic się nie stało.
<laughs> No, znaczy, słabo je postawiłeś.
No bo jesteś lamusem i nie potrafisz.
No, pewnie ta.
Przecież jeszcze ja jadę, to...
Ej, też nie mogę Mati podjechać pod górę. A ty już pewnie...
Dobra.
O, widzisz akurat, coś się stało.
O, wysadziłem Manojka.
Lamusy.
<laughs>
Mano, uważaj, bo tam jest jeszcze druga ta mina.
Tak, zaraz ty będziesz.
Ja pierdzielę.
Co się stało?
Kurde, a widziałem tą minę, no.
Czemu się kamera mi zmieniła jakoś dziwnie?
Bo to jest tak za zaprogramowane jest, słuchaj.
Na jaką?
Serio?
Ach.
Na pewno nie.
No tak.
What the fuck?
Na pewno nie. Na, kurwa, nie umiem się dziś coś wysłowić, jakbym udaru dostał.
Na pewno nie. No kurwa, Flothar.
Udar mózgu.
O, w
Jezus.
Nie, ja tak się nie bawię, ja tak się nie bawię.
drugi. Drugie wysadzenie.
Gdzie ja w ogóle pojechałem?
A tego?
Tak jest.
Skończyłeś mój ciąg zabójstw. Dzięki Flothar.
Na, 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 na.
Ciąg.
Ej, zabawa jest przednia. Po prostu te jeepki takie.
No, najlepsza na świecie.
Aaaa! No, bez kitu.
Co się...
Wow.
Śmiesznie się nimi jeździ.
Mano!
Powiem tak.
Elo.
Double kill!
A bawcie się tam dobrze, ja sobie kończę wyścig.
Jej.
Jezu, znowu od nowa muszę to robić.
No.
W sumie...
No.
A gdzie ty... Gdzie ty byłeś?
Ja nie wiem, ile to to jeszcze...
No ja jeszcze nie, nie zleciałem nawet z tej góry.
Serio? Uważaj, bo tam są kolejne niespodzianki na ciebie.
Wow, mat. To była ta? Zbliżeniówka?
Na, na...
Halo?
A kto to zabił cię?
No, no
No ty.
A ja to tak, była to zbliżeniówka.
ty. Tak? To była zbliżeniówka.
Tak?
Tak jest.
To się zgadza. Dobra.
Tak pozwałem zbliżeniówki.
Dokładnie tak.
Hmm. No, powiem wam ludzie, jest najfajniejsza mapka na świecie.
Co to było?
On miał pakiet losy, takie
Ile mam straty? Minutę.
To, to, to było takie, jakby kurde ktoś odpalił nitro jakieś.
Pakiety, pakiety! Dokładnie.
Albo odpalił...
Dominujesz Flothar.
Elo chłopaki. Ale Ager też jest, nie, Osiris i T dwadzieścia.
Osiris.
I może Ager też, nie wiem.
No nie, to dobre są.
Kurde, ja ten... Nie miałem do wyboru auta, albo nie ogarnąłem bani.
O, obstawiam, że to drugie raczej.
Ale to jest dobre autko.
Elo.
Ale spoko.
A Mat się nauczył.
Uuu.
A, nauczył się.
No! <laughs>
Nauczył się.
Furman.
Pyk!
Zemszczę się na tobie dzisiaj.
Brum, brum, brum.
Ale za co?
No za co? Za nic. Czekaj. Już sobie wybieram tutaj. I tak się nie uda wam za pierwszym.
Manoyek, jedź, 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 spokojnie, to nie dla ciebie. Pułapka.
Jadę, jadę.
Fuck!
<laughs> O co chodzi?
Furman, widziałem, jak rzuca.
O co chodzi? O co? Uważajcie, tu jest...
Jezu, co się ze mną dzieje?
<gasps>
Uuu!
What the...
Jaki wallride fajny!
<laughs> Nikt nie!
<laughs>
Nikomu się nie udało.
Jakie... What the fuck?
Co to się stało?
Co to było?
Że to na rok temu.
I co, wiesz już, jak to jechać?
Nie da się tego zrobić. Nie.
Yy, obstawiam, że tutaj trzeba się wybić o to.
Mhm.
A, dobra tam.
O, dobra. No i coś widzę, że...
No, no dlatego on tak driftuje po tym.
Kończymy to, panowie.
Dobra, uwaga, przyklejam się.
Wykierować.
I... Buu!
O, i teraz do góry. No i teraz...
Dziękuję.
No właśnie, tutaj...
No i on robi mi to! Co za pedał z tego samochodu.
Ale... No bo za późno ten, za późno prostujesz.
Co za feda z samochodu.
Nam też tak robił. <laughs> Ej, ale Furman jeszcze nie skończył.
Dobra.
A, no dobra.
Jak to nie?
<laughs>
To jest kurde, że nie.
Czemu... Kto strzela w swój samochód?
No a kto nie skończył? <laughs> Komu się nie udało? Co tam jest napisane?
Mati, za, nie zrobiłeś ani razu?
Tam pisze ziom.
<laughs> Chyba to jest odpowiedź.
Worth it.
Bardzo.
No worth it. Mati, miałeś wziąć kurde Zentorno.
No bo powiedzieliście to za późno, jak już ja wybrałem te dwadzieścia.
Mm. No, no tak wyszło.
No tak. No smutno, no. No co zrobisz? Damy radę jakoś.
Dobra, są rakiety.
No nie wierzę.
Jak, jak on tak startuje, no?
No bo ma jakieś trikasy, kurde.
Flothar, nie, nie rozpychaj
Trikasy mam.
Picasso. Ej, źle jedziemy.
się.
He.
Chyba ty.
Kek. Ja pierdzielę, akurat spa...
Nie!
Źle jedziecie.
Co?
Źle jedziemy.
Co się tu dzieje? O, rak... A widziałem jak... <laughs>
Zwolniłem troszkę tempo tutaj, żeby nadgonić Michałka. Jep, jep, jep.
No. I poszło.
Jezu, już widzę tego wallride'a takiego biednego.
Kur...
A, a czemu on jest biedny?
Koń. No właśnie.
To jest wielki.
Czy i ktoś, kto jest wielki, jest biedny?
Zostaw mnie.
Dobra, zamknij mordę tam.
No?
<laughs>
Albo już jesteście na tym wallride'zie, czy jeszcze nie?
Nie. Ja macie do mnie siedem sekund straty.
O kurde.
Nie, nie, nie rozumiem. O, widzę tego bydlaka już.
O, też widzę bydlaka śmierdziela.
<laughs> Bydlaka.
No. Widzę ziomeczka.
O Mati!
Haha!
Co się dzieje?
Haha! Z rakiet dostał na ryj.
Jak z rakiet?
Ej, fajnie się tym Zentorno leci.
No z rakiet. Ja nie rzucałem bombą.
Ale jak? LOL!
No jak to?
Okej, tutaj wjeżdżamy.
A bo się patrzy do tyłu i rzuca, nie? Czy coś takiego.
No, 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 C przytrzymujesz.
Aj.
Wiesz, dobra, pierwszy checkpoint zaliczony i teraz jedziemy, panowie, na wallride'zie.
O, to będzie...
O nie, wyjebał.
A Manojka nikt nie, nie, nie bije i jemu wychodzi teraz wszystko.
Mm.
Dokładnie, to jest nie fair.
No nie no, bo ja dalej... No bo ja, jak wyście się bili, to ja wiesz,
Wow, coś wybuchło przy
Bęk!
pojechałem szybko do przodu.
mnie.
I po gru... I po brudzie, kurde.
Dobra,
Yo, mano.
Dobra.
tutaj trzeba spróbować.
Wjeżdżamy.
Lil! Mano jest tak blisko? Tak daleko w zasadzie?
No bo ja, mi się nie udało.
<laughs> Tak blisko?
Jezus!
Jedź, jedź. O nie, spadłem z dobrego.
Fuck. Ja też spadłem. O, widzę Foormana też leci gdzieś sobie tam.
Nie, dlaczego?
O Jezu, też
Ej, to są chyba
A
spadłem.
już te nowe wallride'y, zobaczcie, bo to inaczej wygląda.
to są nowe te, no i, i to jest śliskie strasznie, nie wiem, czy zauważyliście. Z tego bardzo łatwo spaść.
No właśnie ja się na tym śli...
Tak się pośliznąć.
Zgam... No...
O Jezus.
No i
Kurde.
No Jezu!
doleciałem.
Jesteście lamusy i koniec.
Ja nie rozstawiam min.
A, a bo wziąłem Manojka, wysadziłem.
Ja po prostu będę... Będę cierpiał, no trudno.
Kurde, no prawie doleciałem tam.
O, dwie, na dwie miny naraz wpadłeś. Już twój trup wpadł na następną minę i...
No to, ja chciałem wam pomóc.
O Jezus, czemu ja tak dziwnie poleciałem?
Jo! O!
O! O!
Ale to jest dzikie.
O! God!
Jedziesz?
Dawaj!
A spadasz?
Dawaj! Nie!
No nie
Utrzymałem się.
O Jezus.
doleciałem! Kurde no.
Czyli zrobiłeś to?
Chyba kogoś dupa swędzi z tym
Lil!
<laughs> Co jeszcze jest dalej?
wallride'em.
Aerodynamicznym?
Manoyek, daj mi swój tunel. Udostępnij mi go.
Daj mi swój tunel i to kosztuje stówę przynajmniej.
No serio, na samym końcu się zrąbałem?
Dobra, Mano, jadę za tobą!
Jaki rak.
Nie!
No duś!
Nie! Nie, nie, nie!
Co się stało? Do końca.
O, teraz powinno pyknąć. O, teraz musi pyknąć.
No teraz ładnie.
Teraz musi pyknąć.
A zmieniłeś kamerę w locie?
Tak.
Zmiana kamery w locie.
Ty, bo Foorman też to zrobił.
Nie! Kurwa, wybuch śmieć!
Zanim ja...
Jest to jest ciężkie, serio. Ale to jest fajne, zawsze, zawsze na każdym odcinku była chociaż jedna mapka, w której się tak tiltowaliśmy i to było fajne.
No, ale w sumie dawno nie, dawno nie było takiego... Ale dawno w sumie nie było takiej trudnej mapki, no.
No dawno, dawno.
Mi...
Ej, tu jest jeszcze jeden wallride, what?
Mi się tylko przypo przypomina tamta mapa w tym, w mieście.
Ta.
Dzięki, Foorman.
Tak!
O, dobrze Mati brawo.
Udało się, Polska!
Do usług.
Polska!
Foorman, o Foorman.
O!
Ech.
Kurde, bo nie leci prosto fiutek.
Biało-czer... Cześć, Mano.
No hej, Mati. Za nisko chyba wleciałem, a nie dobrze.
Gdzie tutaj?
Kurde, no, ty też mi nie
Dobra, ja też tam doleciałem.
O!
wychodzi. Także może się jeszcze spotkamy.
O!
A, w biedzie.
Mati, bez wybuchów,
Chodź, Mano, jedziemy.
Dawaj.
nie?
Tak, tak, kurwa, żygam już tym.
O nie, mnie, mnie. O, jeszcze drzwi się otworzyły.
No i...
I wysiadłem z samochodu trupem pewnie.
Chodź, mam plan, Manoyek, super.
Tak?
Dobry plan.
Ja...
Na, na wallride'zie trzeba w swój tunel wejść.
Hmm.
Ale...
Foorman, użyczysz mi swojego tunelu?
Znaczy w czyjś tunel.
Nie.
A ty jechałeś w moim wtedy, tak?
Tak.
No ale ja
O, teraz Foorman
Znaczy
jechałem właśnie
dobrze
nie, teraz
czyjego.
wylądowałeś, pięknie.
nie, teraz nie jechałem w twoim.
O nie, bo w dół wylądowałem.
No sorry.
Powinien
Spoko.
Dobra, ja też w sumie.
prosto, a nie krzywo. I kierde, no.
Nana. Mana, mana.
Nie wiem, mi, mi się
Du, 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 du.
Mógłbym w ciebie, Foorman, strzelać, ale nie zrobię
łatwiej robi.
Mano, mano, ale masz mój tunel.
tego.
O kurde.
Mam z ciebie korzyści.
Już nie.
Ale Mati, musimy nadgonić jeszcze Flo.
No, no. A ja mu się teraz nie uda, bo jest lamusem i tyle.
I po pokazać mu.
No nie udaje się, no.
Mati, uważaj, bo, bo gdzieś bomby puściłem, żeby speeda użyć. Ale się rozbiło już.
Jakiego? Aha.
Jo!
Ja chciałem boosta, a miałem wcześniej bombę.
Co to było za jo?
Jo. Proszę, kamero! Słuchaj się. No kurde, ja w ogóle nie dolatuję do tego wallride'a nawet. Nie wiem, tamto...
No ja właśnie dziesięć razy tak nie doleciałem i mi było bardzo przykro.
No.
A. I pewnie to jeszcze bardziej się denerwowało, jeżeli
Słyszeliśmy wszyscy.
Tak.
komuś wychodziło, tak.
Nie, nie, spoko, niech wam wychodzi. Mnie denerwowało, że się rozbijałem, jak już tam dolatywałem. I wybuchałem.
Mnie zawsze denerwuje takie rzeczy, bo, bo ja czuję się dobry w tym i jak wiesz, wam wychodzi, a mi nie, to wtedy czuję
Który? Co?
Co?
się głupio. No?
Co to za jakiś...
No co?
No ej, Foorman, ja nie wiem.
Zawistny Polak.
<laughs> Ja nie wiem, Foorman, tobie to radość sprawia, czy co?
<laughs> No, a jak myślisz?
No, głupie pytanie. <laughs>
Dobra, jedziemy.
Tak. No to super, że tobie sprawia to radość. Ty, jakieś w ogóle bomby? O, Mattyniu zdobywa samobójstwo.
Nie.
I co, znowu się tutaj spotykamy?
Co ja to?
O, wybuchłem.
Zauważyliście, Foorman stoi z tyłu za nami, kurde, nie wiem na co on czeka.
Ej, Mati, ale ty nie masz do mnie pretensji o to, nie?
Nie, więc co teraz? Teraz w opcjach
O co?
To było niespecjalnie teraz, co
grzebię.
Ale co, ja w ciebie wjechałem, przepraszam.
zrobiłem. No właśnie wiem, dlatego, ale tak głos miałeś. O, jadę, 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 dobra, jadę ładnie.
Ja też, jadę, jadę, tak!
Też chcę jechać.
No muszę to zrobić.
O Boże.
Dobra, jestem.
Nie, nie jadę, gówno!
Jest! Udało mi się!
Umarłem przy samym checkpoincie, widziałeś to, Mati?
A, a, a checkpoint ci zaliczyło? Tak.
Nie.
Nie zaliczyło ci?
Nie.
Boże, płakać by mi się chciało wtedy. Jakby coś takiego, taka sytuacja miała miejsce.
Ja bym stał w miejscu jak Foorman, no. Polecam.
Ale ja miałem tak dwa razy, Manoyek, więc ja już swoje wypłakałem.
Ale, no nie miałeś tak samo jak
Nie!
Jedź, jedź, no
ja.
No jestem głupi.
jedź!
Ja pierdolę.
Ale mnie to tiltuje ten samochód.
Kigubi.
No zjedź ty gów... Nigdy, nigdy tym samochodem nie będę grał. Nigdy.
Ten torno, no. To jest gówno.
Nie, mi, mi, mi się nawet podoba. Jezu, no musiałem, już byłem blisko Matiego.
O.
O Jezu.
Wreszcie. Wreszcie zwycięstwo. Jakie piękne uczucie to jest, ja pierdolę.
<laughs> No cieszę się chociaż, że Mati wygrał, chociaż byłem blisko.
O.